No i tak właśnie mój sprzęt jest zaparkowany pod firmą. I wracamy do pracy.
Kolejny pracowity tydzień w Carrington Serwis. W tym tygodniu znowu restaurowaliśmy Willisy. Odebrałem kolejną ramę z piaskowania. Jest już zapodkładowana i w oliwce także jest gotowa do montażu. Oczywiście to się odbędzie po majówce. W majówkę Willisem nie pojeżdżę, ale pojeżdżę po majówce też, więc ciekawe rzeczy przed nami. Postaram się Wam jak najwięcej pokazać. Tymczasem mamy tutaj w niebieskiej, w niebieskiej teraz plandece Willisa, o którym mówiłem tydzień temu. Okazało się podczas jazdy próbnej pękł jeden Zimmering w skrzyni biegów, także właśnie dzisiaj ją naprawiliśmy i po majówce trafi ona z powrotem do auta. Tymczasem żegnam się z Jane, żegnam się z warsztatem na najbliższe trzy dni, aczkolwiek będą to również pracowite dni, ponieważ wybieram się do klienta jednego i drugiego i jeszcze może do kogoś. Także do zobaczenia i udanej majówki. Kręci nam się po warsztacie kot. No właśnie. Coś mu tutaj pachnie jedzeniem, ale, ale oczywiście to jest kot, który się boi ludzi. No, no pewnie. W takim razie nic, trzeba zamykać warsztat i na majówkę.